Tutaj, jeżeli chcemy osiągać jakieś cele, to możemy się za nie nagradzać. Ale nie nagradzajmy się zanim w ogóle zaczniemy działać. Jesteśmy właśnie na takim największym skrzyżowaniu w lesie. Tam jest zejście na Wrzeszcza. Jakaś budka. O, tam ktoś biegnie. Piesek, to jest zejście do Doliny Radości w Oliwie. Tam z kolei mamy wyjście na obwodnicę. Nejkę? No. Naska, przywitaj się. Przywitaj się. Naska jest wstydliwa dzisiaj. No, wczoraj fajny dzień, sobota, oprócz biegania, zresztą wiecie, w poprzednim odcinku e, wróciłem na ściankę. Udało mi się w końcu e, zrobić sobie taki harmonogram i myślę, że będę się go w miarę trzymał. Kurczę, siedem, siedem lat chyba. siedem lat się nie wspinałem. E, mówimy tutaj o boulderingu, gdyż wolę tą e, aktywność, e, czyli wspinanie się na niskich wysokościach, tak, na wysokościach rzędu e, trzy, może cztery metry. Często pod skosem, czy takim przewyższeniu, gdzie jesteśmy bez asekuracji, tylko rozwiązujemy jakieś problemy, czyli musimy przejść z punktu A do punktu B. Jak nam się nie uda, to po prostu lądujemy, spadamy na materacy. Mega fajna sprawa, bardzo lubię taki krótki, bardzo intensywny wysiłek e, niż wchodzenie po linach do góry. Mam lęk wysokości i tam troszeczkę zaczyna mi głowa już mówić. No, e, poruszyliśmy wczoraj temat e, obaw i wymówek, jakie pojawiają się na drodze początkującego biegacza, biegaczki. I to też nie tyczy biegaczy, tylko możemy powiedzmy, o, ugrajmy to dzisiaj w ten sposób, że osoby zaczynającej aktywność, czyli dwie, dwie najczęściej zaczynające aktywności to jest A, pójście na siłownię, B, mamy, idę sobie pobiegać, tak? W momencie, kiedy chcę zadbać o siebie. Ok. I co jest jako pierwszym takim elementem najczęściej? Mianowicie zakup obuwia, zakup butów, zakup stroju, gdyż przecież no nie pójdę na siłownię, bo nie mam w czym, nie pójdę pobiegać, gdyż nie mam w czym. I tak naprawdę wydajemy trzysta, czterysta, dwieście, no nieważne ile, wydajemy jakieś tam ciężko zarobione pieniądze. E, idziemy na tą siłownię, czy idziemy pobiegać. Po czym się okazuje, że to jest ciężkie, że to wymaga systematyczności, że bardzo odstajemy i tak naprawdę te ciuchy lądują e, w szafie. I zamiast być takim naszym motywatorem, tak, są naszym takim demotywatorem i tak naprawdę leżą w szafie nieużywane i czekają na następne, na następną okazję. A niekoniecznie jestem zwolennikiem tej metody. Raczej polecałbym wam, wyznaczcie sobie cel. Na przykład, jak przez miesiąc będę systematycznie chodzić, to kupię sobie te buty. Tak, czy kupię sobie tamte getry, leginsy, co tam sobie wymarzycie, co chcecie. I tak samo z bieganiem, naprawdę. Najpierw wyjdźcie z domu, najpierw zobaczcie, czy to jest dla was. Zobaczcie, czy jesteście w stanie e, utrzymać tą systematykę. A dopiero później ładujcie sobie pieniądze, wyznaczcie sobie jakiś cel. I na przykład tak, jeżeli pierwsze dwa trzy tygodnie przebiegnę w miarę regularnie, uznam, że jest to fajna opcja na spędzanie e, wolnego czasu, fajna opcja na dbanie o siebie, o swoją kondycję i o ciało. Pyk, tak, mini nagroda. I tak samo właśnie, jeżeli rozmawialiśmy o wyznaczaniu celów, że ten cel też, on oczywiście może być duży, ale w perspektywie czasu. To nie ma być cel, że dopiero zaczynam biegać, to pierwszy mój trening, a idę przebiec dychę, bo wszyscy tak biegają. No nie, no nie przebiegniesz tej dychy, a jak przebiegniesz, to może to mieć jakieś tam złe skutki. E, więc zaczynamy małymi kroczkami, zaczynamy najpierw kilometr, najpierw dwa, trzy, w zależności od naszej aktualnej dyspozycji. I tak samo tutaj, jeżeli chcemy osiągać jakieś cele, to możemy się za nie nagradzać. Ale nie nagradzajmy się zanim w ogóle zaczniemy działać. Tak? Tylko najpierw jest, jest impuls, czyli mówię, a zacznę biegać, jest działanie, czyli wychodzę biegać i dopiero później ustalanie celów i ewentualne ustalanie nagród e, za te cele. Bardzo fajna metoda, polecam wam, a nie odwrotnie. Ok, a my lecimy dalej. Mm, kupując rzeczy przedwcześnie, macie też e, takie wrażenie, że jesteście trochę więźniami tych rzeczy, że skoro już kupiłem, to e, muszę biegać. E, może się wydawać, że jest to jakiś sposób motywacji, aczkolwiek jest to taka dosyć negatywna e, motywacja, bo coś wam każe wyjść, a tak naprawdę powinniście zbudować sobie takie, takie środowisko, takie otoczenie, że to wy chcecie wyjść, a nie coś wam każe. Oczywiście będziecie mieć słabsze i gorsze dni, jak każdy. E, wtedy takie wypchnięcie jest mega ważne, ale na początku najważniejsze to wyrobić sobie nawyk e, i samemu chcieć, a nie żeby ktoś to za nas chciał albo ktoś nas wypychał do tego. No, jest godzina dziesiąta, lecimy na BlockFit, na bouldering. Takim oto sposobem o godzinie jedenastej z kawałkiem będę już w domu. Dwa treningi zaliczone, więc reszta czasu dla rodziny. No, o to chodzi. Znajdujcie balans.
Misia, zaufaj Oli troszeczkę, zaufaj Oli, ona ci...